W trzech punktach, jeżeli miałbyś teraz podsumować naszą rozmowę i jakbyś miał doradzić osobom, które prowadzą biznes, budują biznes, jak to zrobić, żeby dzisiaj było lepiej?
Przede wszystkim nauczcie się delegować zadania. To jest numer jeden w firmie w ogóle, delegowanie zadań. Jeżeli nie nauczycie się delegować zadań, nie będziecie mieli zaufania do swoich ludzi, no to jakby nic z tego nie wyjdzie. Tak, tu jest kluczem to, że masz, tak jak u nas w firmie są samodzielne stanowiska, do których ja osobiście mam bardzo dużo zaufania, gdzie po prostu ustalamy, jak ma działać firma i każdy jest odpowiedzialny za swoją część. To funkcjonuje. Także to jest bardzo ważny punkt numer 1, czyli delegowanie zadań. Punkt numer 2, trzeba się zastanowić, jakiego chcemy klienta, czyli kogo chcemy pozyskać. I punkt numer 3, tak stworzyć ofertę naszej firmy, żeby ten klient do nas trafił. W 3 punktach.
Trzy proste punkty, ale jakże rozbudowane, jeżeli wejdziemy głębiej.